Dzień dobry. Dzisiaj dowiesz się, jak i dlaczego olejek cytrynowy poprawia naszą odporność. Często w okresach jesienno-zimowych, wczesnowiosennych bardzo często chorujemy, bardzo często chorują nasze dzieci i właśnie w takich momentach potrzebujemy ochrony właśnie takiej przed wirusami i różnymi bakteriami. Często sięgamy właśnie wtedy po leki, często wtedy sięgamy po antybiotyki, które tak naprawdę tworzą błędne koło, ponieważ osłabiają bardzo często nasz organizm, co powoduje wzmożoną częstotliwość zachorowania na różnego rodzaju przeziębienia i grypy. Ale jest na to rozwiązanie. Zioła, wyciągi ziołowe, olejki eteryczne, które są czystą esencją z roślin, mogą być rozwiązaniem właśnie tego problemu. I dzisiaj powiem Ci o olejku cytrynowym, który zwiększa naszą odporność i w jaki sposób to robi. Zobacz. Badania wykazały, że olejek cytrynowy indukuje, czyli wytwarza glutation, zwiększa wytwarzanie glutationu w naszym organizmie, a glutation to naturalny oksydant, który chroni nasze mitochondria, zwiększa poziom białych krwinek, które odpowiedzialne są właśnie za odporność. Niski poziom glutationu zauważono przy wielu, wielu różnych chorobach cywilizacyjnych, takich jak na przykład nowotwory czy astma i wiele innych. Jego główne składniki to cytral i limonen, które wykazują właściwości antykancerogenne, czyli przeciwnowotworowe. Przekaż tą wiedzę innym, być może ktoś z Twoich znajomych właśnie szuka tych informacji, a jeśli potrzebujesz olejku cytrynowego, który ma certyfikat jakości do spożycia, to pisz do mnie. Pozdrawiam i miłego dnia.